Burza powaliła olbrzymi stary dąb. Było to magiczne drzewo. Ludzie zrobili z niego setki przedmiotów, a każdy zachował cząstkę magicznej siły. Wśród nich było czerwone krzesło. Fantastyczna opowieść o trójce dzieci, które znalazły krzesło spełniające życzenia. Te dobre i te złe. Kuki, Wiki i Melania muszą odnaleźć tajemniczy most zapomnienia. Tylko przejście przez ten most uwolni Filipa od czaru tajemniczej Żu. Czeka na nich gigantyczny pająk, podziemna rzeka i groźna Greta o trojgu oczach. Na szczęście po ich stronie stoi pies Geniusz, cudowna kotka Latte i najlepszy robot świata. Nowe przygody bohaterów bestsellerowej książki roku dwa tysiące dziewiątego. Odkryj tajemnicę mostu zapomnienia.